Yo. Mam do was takie, nie wiem, czy pytanie, czy po prostu sonda to będzie. Po wczorajszym dniu ja kontra Paweł, co sądzicie? Który jest, nie wiem, który przegrał, który wygrał? W takim sensie, który z nas przegrał? Z odpowiedziami. Na to, co on mi odpowiedział, to ja mu odpowiedziałem. Który z nas jest mocny i się nie podawał dalej robić filmików. A z drugiej strony nie powinien tak mówić o mnie. On nie, mnie nie zna. Co z tego, że mnie zna tylko z internetu? Ale osobiście mnie nie zna. To nie ma prawa do mnie tak mówić, jaki ja jestem. No rozumiem, jakby powiedział, jakby się spotkał ze mną w, w oczy, sam na sam, dopiero bym mógł mi powiedzieć, że to faktycznie on jest taki, taki, straty. Ale przez internet ma, jakie ma prawo? Oceniać kogoś, którą os y, oceniać osobę, którą nie zna. Tylko zna tylko przez internet. No ja tego nie rozumiem, tego. Jego wyjaśnień wczorajszych dwóch. Śmiać mi się chciało z tego, jak on mi tutaj wyjaśnienia dał. Z lewy miałem tak, że a znajomi też mieli z tego z lewy, co on, jakie wyjaśnienie dał. Powiedzieli mi, skąd on wie, jaki ja jestem, jak mnie nie widział w rzeczywistości, nie spotkał się ze mną, nie porozmawiał w rzeczywistości, tylko przez internet widzi moje filmiki. A sam, a sam po prostu nie umie pokazać swojej twarzy, dlatego. Potrafi y, oceniać kogoś, osobę, niż on sam siebie. Sam siebie nie umie się ocenić, widzę. Też ma swoje błędy w życiu. Różne błędy. Ale jakoś, jakoś tego nie, mu nie pokazuję. Nie mówię tego. A on powiedział tak, wiesz, wiecie, nie wiem, czy po prostu on o wszystkim o mnie wie, czy co? Takie, takie wrażenie miałem śmieszne. Ja rozumiem, jakby się ze mną spotkał. Witam, witam, chodź porozmawiamy. I w razie na, naszej rozmowy by mnie wyłapał, że faktycznie tak i tak. Ale z drugiej strony w internecie to jest internet. Ja po prostu robię filmiki, bo ro lubię robić. A nieraz są śmieszne filmiki, nieraz się wygłupiam. Bo to nieraz sobie robię wygłupy śmieszne z filmikami, żeby było miło i wesoło na kanale. A on już twierdzi, że ja jestem taki, taki. A chociaż pokazałaś swoją twarz, bo razie nie pokazujesz. Umiesz tylko kopiować zdjęcia i przez mikrofon gadać. Taka jest prawda. Pozdro.